Halo, halo, w to sobotnie popołudnie wita Was Gryzor. Tym razem pogramy sobie w Battlefielda 4 na już praktycznie klasycznej mapie Parcel Storm. Ta mapa pojawiła się bodajże w drugim dodatku do Battlefielda 4, na samym początku jeszcze właściwie istnienia. Pojawiła się Parcel Storm i to taki żar tropików, który bardzo przypadł mi do gustu. Akurat ta mapka naprawdę z tych wszystkich dodatków, jako nieliczna, no, daje po prostu radę. Tymczasem skupmy się na tym, co się dzieje. Dzisiaj jest 13 grudnia, a propos. Dzisiaj mamy kolejną rocznicę wybuchu stanu wojennego, wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Tak, tak, wiem, zamierzchłe czasy. No ale cóż, o jednej rzeczy chciałbym powiedzieć. Dzisiaj odbyła się też demonstracja, przemarsz. Nie trafię go za daleko. <clears throat> Odbył się dzisiaj przemarsz w Warszawie. Taki marsz organizowany przez różne skądinąd mniej lub bardziej znane frakcje polityczne. No ale co cieszy? Cieszy to, że obyło się bez burt, bez żadnych ekscesów, więc tutaj naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo mi miło z tego tytułu i wprowadza to odrobinę normalności i jak gdyby... Gdzie on jest? Oho. I daje nadzieję, że w Polsce też są jeszcze ludzie, którzy potrafią czcić godnie jakieś tam wydarzenia historyczne, bez zbytniej napinki, bez żadnych bójt. A to, czy akurat mi się podoba to, czy nie, to już jest całkowicie inna kwestia na całkowicie inną dyskusję zgoła polityczną, którą a polityki na moim kanale nie mam zamiaru uprawiać. Tymczasem wracamy do Battlefielda na tropikalne wyspy, na których gramy sobie w tryb Conquest i będziemy konquestować tutaj. Konquestujemy sobie tutaj, o, akurat za Bulldoga serwis Stara dostałem. Konquestujemy sobie tutaj na tej mapce. Bardzo fajna mapa. Oj, tutaj pobiegł gość. Bardzo fajna mapa. Jedna z nielicznych, tak jak już wspominałem, jedna z nielicznych map, które naprawdę dają radę i która wyszła twórcom Battlefielda 4. Bo już pomijając fakt, że Battlefield to taka duża, duża nakładka, duży mod, dodatek właściwie do Battlefielda 3, no to pomijając ten fakt, to tam niewiele, niewiele, niewiele dobrego było. Kurde, zaraz znowu umrę. Przepraszam, bo tak komentowanie i nagrywanie w jednej chwili to przy graniu w Battlefielda nie jest moją najmocniejszą stroną, tym bardziej, że widziałem, co niektórych na YouTubie potrafią to robić i bardzo fajnie im to wychodzi. No i robią jakieś kosmiczne skille, kosmiczne skille, kosmiczne wyniki robią w tym Battlefieldzie, no ale cóż, zobaczymy. Ja tego nie robię. Zobaczymy, jak tutaj, no kurczę, gdzieś to odrodziłem w ogóle, bez sensu na jakiejś mapie, <laughs> chyba popełnię samobójstwo. O. O. Dobra, płynę w takim razie. <laughs> Kawałek się przepłynę, niczym triatlonista trenujący przed Ironmanem. No okej, tym bardziej, że Iron Man, jak wiecie, odbywa się na Hawajach. Główne zawody Ironmanowe są na Hawajach, więc czemu nie? Battlefield 4 wyzwala we mnie dość mieszane uczucia od dłuższego czasu. Na plus zaliczam to, że ciągle mnie gdzieś przy sobie trzyma, że ciągle przez te regularnie ukazujące się dodatki ciągle mogę sobie tutaj, przypomina mi o sobie i ciągle wracam do tego Battlefielda i cały czas czerpię z niego przyjemność. To na plus. A na minus to, że te mapy są naprawdę mało odkrywcze, nic nowego nie wnoszą. O! Ojej, oj, trzech nie dało się zabić. Te nowe mapy z tych nowych dodatków, ten Final Stand to jest taki dodatek, kurczę, no. Tam jedna mapa jest tylko fajna, a już <clears throat> nie wspomnę o tym, że w trybie powiedzmy Team Deathmatch niektóre mapy są tak na odwal zrobione, to już jest taki odcinanie takie kuponów, że się w głowie nie mieści. No i nie bardzo mi się to podoba. Wydaje mi się, że potrzebujemy, my gracze tak, potrzebujemy troszeczkę odpoczynku od Battlefielda, od serii Battlefield, dlatego też dobrze, że ten Hardline został przełożony gdzieś na bliżej nieokreśloną przyszłość. Potrzebujemy już odpoczynku i zaczekamy sobie ten rok, dwa bym tak poczekał na Battlefielda piątkę i wtedy sobie będziemy mogli sobie fajnie pograć. Mam nadzieję dopracowany tytuł, mam nadzieję, że tytuł też ten nam pozwoli powrócić do... O, będzie grubo. O nie. Pozwoli nam wrócić do... Chodź tu, gościu. Ach, fuks. Ha. Pozwoli nam wrócić w końcu do drugiej wojny światowej, do której tak wszyscy już tęsknią w internecie. Naprawdę, naprawdę dużo, dużo jest głosów takich, że już dość tych modern warfare'ów, że czas na drugą wojnę światową. No a ja szczerze mówiąc, naprawdę bym sobie zagrał w takiego, w Medal of Honor, taki kurczę, ten pierwszy, taki z drugiej wojny światowej, no.
O kurde, sam przejmę tą flagę? Kurczę, nie wiem, gdzie mam iść. Aż zgłupiałem normalnie. <laughs> Tak, także mówię, no druga wojna światowa to jest to, na co wielu ludzi czeka, w co wielu ludzi chciałoby pograć w grę Battlefield, powiedzmy, osadzoną w takim właśnie settingu i ja również nie wyłamuję się z tego towarzystwa. Okej, napieramy na punkt A w takim wypadku. Kurczę, ja pamiętam, jak ta mapa się pokazała. Ile ja tutaj godzin spędziłem na tej mapie, jak tutaj było pięknie, jak... Coś tutaj, gdzie oni strzelają? Kurczę, mam ostatnio ustawione słuchawki na stereo, ponieważ tęsknię już. Ojej, oj, przepraszam. Tęskni mi się za moimi Logitechami, tymi takimi 3D, kurczę. O, za dużo ich tu było. 9 do 3, no cóż za wynik. Nawet bym się nie spodziewał, że taki dobry wynik tutaj mi się kręci. A tymczasem jaki tu wynik? 500 do 300. <coughs> Przepraszam. No całkiem dobrze. O, i ktoś nam tu przejmuje punkcik B pod moją nieobecność w tym punkcie. Trzeba tutaj skontrować szybciutko, bo no, o ten punkt przeważnie się tutaj rozgrywają wszystkie bitwy. No i cóż, gdzie jesteś, gościu? Gdzie jesteś? Gdzie się schowałeś? O. Dobra, ktoś się pojawił, odrodził z naszych. Ale to nie znaczy, że... Gdzie jest ten ziomuś? Gdzie on jest? Tutaj idą? Nie. Tutaj nie idą. U. Dobra. A przejęliśmy, B mamy. Okej. Ciśniemy gdzie? Ciśniemy na punkt. O, spieprzam, spieprzam. Kurde, RFB, RFC, czy jak ona się nazywa, ta motorówa. <laughs> Już znam to uczucie, kiedy bije mi po plecach. Tymczasem wezmę sobie coś takiego, co się nazywa USAS 12. Po co mi USAS 12 na tej mapie?
Lost control of objective Alpha.
U, ale fuks to był. Jaki to był fuksik. Gościu gdzieś tu się pojawił znikąd. Aj, dobra. Szybko, odwróćmy się. Gość się pojawił znikąd. No nie znikąd, tylko stamtąd, bo punkt A nam znowu przejęli. Zaraz tu będą nas atakować, napierać. Tutaj... Oj Bożeż ty mój. No.